Dobry wieczór. Tak mamy kolejny wieczór majowy, już z uporem maniaczki, bo nie maniaka. Będę mówić, że to majowy wieczór, bo może w końcu nam się trafi taki ciepły majowy wieczór. A może nam się w końcu trafi taki ciepły, majowy, bezpandemiczny wieczór. A no na razie laurka dla MO. Nie wszyscy wiedzą, co to MO, no ale to już ich problem. Kto by to pomyślał, że to już 30 lat, jak uiściłem pierwszy mandat milicyjny za nieprzepisowe przejście ulicy Targowej przy Ząbkowskiej. Ale nie mam pretensji. Sama Lodzia go ode mnie ściągała, czyli pierwsza i jaka twarzowa warszawska milicjantka. Potem miałem jeszcze parę razy do czynienia z milicją. No bo faktycznie tyle jest różnych przepisów i artykułów prawniczych, że żyjącemu człowiekowi niepodobieństwem jest co i raz się na jakiś nie nadziać. Raz na przykład rozchodziło się o torbę od śliwek. Spożyłem na ulicy pół kilo węgierek, chcę torbę z pestkami gdzieś rzucić i nie mogę znaleźć koszyka, bo ich w ten czas było bardzo mało. Po krótkim więc namyśle rąbłem torbę w rynsztok i posuwam dalej. A tu zza winkla wychodzi milicjant i pretensje do mnie wnosi o zanieczyszczenie środowiska. Ja mu tłumaczę, że koszy nie ma, a on mnie na to, że pokaże mnie jeden, nie jeden, a 10. Ale nie pokazał, przeszliśmy 2, 3 ulice i nic. No to ja zaznaczam. Panie władzo, my tak do uszarganej śmierci będziemy z tą torbą chodzić, bo kosze ludzie do kwiatów w mieszkaniu pozabierali. Przyznał mnie nareszcie rację, wrzuciliśmy torbę w najbliższe bramy i chodu oba, każden w inszą stronę. Ale nie zawsze było tak ładnie. Nieraz trzeba było jeszcze mandacik zapłacić, a i odsiadki się trafiali. Rzecz jasna, nie za długie i zawsze zasłużone, ale za to porządek jest coraz większy i jak nam świeżo doniesła prasa z okazji 30-letniego milicyjnego jubileuszu, sytuacja pod względem bezpieczeństwa niemożebnie się poprawiła. Na przykład w ciągu 8 miesięcy bieżącego roku zmniejszyła się o 1500 liczba różnych naruszeń karalnego kodeksu. Nie mówiąc już o rabunkach, samych gwałtów było podobnież znacznie mniej aniżeli w tak zwanym analogicznym okresie. Szwagier twierdzi, że to przez mokre lato, ale on zawsze mądrala.
Tak czy siak nasza milicja zdrowo się natyrała, żeby obywatelowie bezpiecznie mogli chodzić po ulicach i przebywać w zamieszkalnych lokalach. Także samo zmuszona jest dbać o tak zwane zielone szaty naszej stolicy, czyli że brać za krawat osobników, które nie szanują miejskiej zieleni, czyli że chromolą drzewa, kwiatki, kwiaty oraz trawki. Chociaż wiadomo, że to warzywo pomaga nam na zwalczaniu drani decybeli wypuszczanych przez tramwaje, autobusy, zakłady przemysłowe oraz Niemena i orkiestry Beatlesów, a działające fatalnie na nerwy, płuca i insze podroby obywateli. Ale milicja czuwa za deptanie trawników, łamanie gałęzi i temuż podobnież wyłącznie w tym roku ściągnęła 300 tysięcy złotych mandatu i obiecuje w dalszym ciągu czuwać nad tym zielonym naszym skarbem. Rzecz jasna, nie rozchodzi się tu o forsę, chociaż 300 tysiaków też piechotą nie chodzi. Ale nie po to sadzi się kasztany, choinki i bukszpany, żeby byle łachudra po pijanemu ich niweczył. Albo żeby po trawnikach chodził jak po pastwisku pod Garwolinem. Tych trzeba pouczać i sztukać mandatem po kieszeni, chociaż z drugiej strony nie można zakładać w mieście amerykańskiej prerii, przez które przejść do tramwaju nie można bez nadłożenia pół kilometra drogi. I o wiele ludzie ścieżkę bez taki step wydepczą, trzeba to uszanować i na drugi rok nie zaorywać, a przeprowadzić legalną dróżkę. Bo w takim wypadku mandaty nie pomogą. Chyłkiem nocami jak zające przelatywać będą ludzie przez te pampasy i opiać ścieżkę wydepczą. Taka na przykład garbata sytuacja egzystuje na rogu Alei Niepodległości i ulicy Goszczyńskiego, a i w wielu innych punktach miasta. Ale za łamanie gałęzi i niszczenie zieleni między blokami szczególnie mocno trzeba brać szanownych obywateli za frak. Piękne ogródki, na przykład na Bródnie, w krótkich abcugach w śmietniki się zamieniają. Dzieciaki i starsi nie uważają zieloności. Jeden mój znajomy, który tam zamieszkuje, wracał kiedyś po ciemku do domu, bo oświetlenie jest tam jeszcze nieobecne, i od razu czuje, że ktoś mu linę na gardło zarzuca i twarz czymś mokrym nakrywa. Więc on w krzyk: napadli mnie, milicja, ratunko! Nadlecieli ludzie ze światłem i pokazało się, że to nie był napad, tylko się facet na sznurze od wieszania bielizny rozciągniętymi między drzewami powiesił, a coś mokrego to byli świeżo uprane gacie. Na dobitek osobiste jego, bo żona zapomniała ich ściągnąć ze sznura. Należał się za to mandat? Należał, a co najmarniej 200. Drzewa w ogrodzie to nie góra do wieszania bielizny. Żeby o tym tamtejszym lokatorom przypomnieć, proszą o to moi znajomi z Bródna, bez fatygowania milicji, która i tak ma dosyć roboty z trzymaniem krótko przy twarzy elementu, czyli świata przestępczego Wielkiej Warszawy.
Także proszę Państwa, pilnujmy, gdzie wieszamy gacie, zwłaszcza własne. Dobranoc.